Nathan, co ja mam z tobą zrobić? Pewnie masz tak samo dość mojego gadania jak i ja. Zostałeś tu ze mną, zamiast jechać na wycieczkę z pozostałymi dziećmi.
Mam to gdzieś.
Tak, i w tym tkwi cały problem.
Dlaczego wyłącznie ja dostaję karę?
Bo to ty zacząłeś bójkę.
Nie chciał mi oddać książek.
Kazałam ci je zostawić w pokoju. Sam jesteś sobie winien.
Nie miał prawa mi ich wyrywać.
A ty nie miałeś prawa podnosić na niego ręki.
Nie chodziło tylko o to.
A o co?
O nic. Powiem na spowiedzi.
Pomimo moich starań, widzę, że bardzo chcesz podążać tą samą ścieżką, co twój brat. Marnujesz się.
Zwialiśmy im. Widzisz?
Okej.
Patrz na to. A? <laughs> Dwusetka?
Wow, to jest dwusetka?
Pogięło cię? To przecież jest pięćsetka. C C dwusów.
No co ty?
Tak.
Kradziony, co?
Nie. Skądże znowu? Ej, nie wiem, czy wiesz, ale ja się zmieniłem. Ciężko na niego harowałem. No, śmiało, usiądź. Co?
Wiesz, kiedy odstawiasz takie szopki? Kiedy masz poczucie winy.
Za bystry jesteś, braciszku, wiesz o tym? Dobra. Dostałem robotę. Dobrze płatną. Nawet bardzo, ale muszę na trochę wyjechać.
Na jak długo?
Ech, coś koło roku, maksymalnie. Szybko zleci, zobaczysz, okej?
Zostawiasz mnie.
Przestań, nie dramatyzuj.
Nie wystarczyło, że zostawiłeś mnie w tym miejscu? Dlaczego mi to robisz sam?
Ja robię to dla ciebie. Zarobię kasę dla nas dwóch. A za parę lat jak wyjdziesz...
Jak to za parę lat? Weź mnie ze sobą.
Ja zrozum, sam ledwo daję radę.
Dorzucę się.
Wiem, że nie przepadasz za sierocińcem, ale to teraz najlepsze miejsce dla ciebie.
Nie masz pojęcia.
Okej? Wierz mi, wiem, co mówię.
To nie fair.
Hej, całe nasze życie jest nie fair. Ale żyjemy. Nie?
Ta.
Tak. Wiesz co, właściwie mam jeszcze jedną niespodziankę. Tylko sprawa nie jest taka prosta.
Co?
Znalazłem rzeczy mamy. Wszystko, co sprzedał tata, namierzyłem kupca.
Jak mówisz to, żeby mi poprawić humor.
Nie, przysięgam na Boga.
Gdzie?
O, druga strona miasta. Może byśmy coś odzyskali?
Czyli ukradli.
Jaka to kradzież? To są przecież nasze rzeczy.
Gliny będą miały inne zdanie.
No to nie dajmy się złapać. To co, gotowy?
Niech będzie.